Dziś spojrzymy na Bitcoina z, no właśnie, z zupełnie innej strony. Nie jako na kolejną inwestycję, o której trąbią w wiadomościach czy spekulacyjny gadżet, ale jako na coś o wiele, wiele głębszego. Jako na ideę, która rzuca wyzwanie samym fundamentom naszego systemu finansowego.
Mocne słowa, prawda? To zdanie od razu każe nam się zatrzymać i pomyśleć, bo co jeśli w Bitcoinie wcale nie chodzi o szybki zysk? Co jeśli chodzi o fundamentalną zmianę samych reguł gry?
No dobrze, ale żeby to wszystko pojąć, musimy się cofnąć. Musimy zrozumieć problem, który leży u samych podstaw tej całej historii. Problem, którym mierzą się dzisiaj zwłaszcza młodsze pokolenia.
Mamy tu takie, no, zderzenie dwóch kompletnie różnych światów. Z jednej strony media karmią nas obrazkami sukcesu, jachty w Miami, drogie imprezy, kolesie z funduszy hedgingowych, a z drugiej mamy twardą, brutalną rzeczywistość, ogromne długi, problemy finansowe i, co gorsza, kryzys zdrowia psychicznego dotykający mnóstwo młodych ludzi.
I ten nagłówek, on uderza prosto w sedno, to nie jest jakieś tam narzekanie. To jest autentyczne poczucie beznadziei i świadomość, że system, który ktoś odziedziczył, po prostu nie gra na jego korzyść.
I tu, moi drodzy, dochodzimy do absolutnego sedna. Centralna teza jest taka, że źródło tych wszystkich problemów tkwi nie w jakiejś konkretnej polityce czy złych decyzjach, ale w samym fundamencie, w samej naturze naszego systemu monetarnego.
Żeby to zrozumieć, musimy wsiąść do wehikułu czasu. Przenosimy się do jednego absolutnie kluczowego momentu w historii, który na zawsze odmienił światową gospodarkę. W telegraficznym skrócie wyglądało to tak. Po drugiej wojnie światowej dolar, oparty na solidnym fundamencie złota, stał się taką kotwicą globalnej stabilności. Ale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, pod presją gigantycznych wydatków, Stany Zjednoczone po prostu tę kotwicę odcięły. A żeby utrzymać dominację dolara, powiązano go z ropą, często używając do tego siły i zakulisnych układów.
I tu pojawia się coś, co nazywa się dylematem Triffina. To klucz do zrozumienia całości. Wyobraźmy sobie, że kraj, który drukuje najważniejszą walutę świata, musi ciągle dostarczać ją innym. To prowadzi do wiecznych deficytów i, koniec końców, osłabia jego własną gospodarkę. Innymi słowy, poświęca dobrobyt własnych obywateli na ołtarzu globalnego systemu.
A teraz najlepsze. Ten cytat pochodzi z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Na trzy lata przed zerwaniem ze złotem ludzie na najwyższych stołkach doskonale wiedzieli, że cały ten system jest bombą z opóźnionym zapłonem. Wiedzieli, że to się nie może udać.
I to jest w tym wszystkim chyba najbardziej druzgocące. Oni wiedzieli, to nie był błąd w obliczeniach, to nie był wypadek przy pracy, to była świadoma decyzja, a jej konsekwencje dla społeczeństwa były, cóż, do przewidzenia.
No dobrze, to jakie dokładnie były te konsekwencje? Teraz przyjrzymy się twardym danym. Zobaczymy, jak ta decyzja z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku przeorała nasze społeczeństwo, rodziny i nawet nasze zdrowie.
Autor używa tutaj genialnej metafory. Drukowanie pieniędzy to w zasadzie kradzież z przyszłości. To jest wydawanie pieniędzy przyszłych pokoleń, ludzi, którzy nawet się jeszcze nie urodzili, na nasze dzisiejsze potrzeby. Bez pytania ich o zgodę. To jest fundamentalny problem moralny.
Okej, to zobaczmy, jak to wygląda na wykresach. Co tak naprawdę stało się po tym historycznym punkcie zwrotnym? Zapnijmy pasy.
Spójrzmy na rodzinę. Wskaźniki lecą na łeb na szyję. Mniej dzieci, więcej rozwodów, ludzie później biorą ślub. Nagle coś fundamentalnego w tkance społecznej zaczyna pękać. Dziwne, prawda?
To samo dzieje się ze zdrowiem. Zmienia się nasza dieta, otyłość eksploduje, a wydatki na leczenie rosną w kosmicznym tempie, chociaż wcale nie stajemy się zdrowsi. I znowu, wszystko zaczyna się psuć dokładnie w tym samym momencie. Dziwne, prawda?
I na koniec ekonomia. Domy stają się nieosiągalnym luksusem, pensje stoją w miejscu, mimo że pracujemy ciężej, a młodzi ludzie są w gorszej sytuacji niż ich rówieśnicy w czasach wielkiego kryzysu. To wszystko nie może być tylko zbiegiem okoliczności. Dziwne, prawda? Ten słynny cytat idealnie to podsumowuje. Pokazuje, o jak ogromną stawkę toczy się gra. Kto kontroluje drukarkę z pieniędzmi, ten ma prawdziwą władzę, potężniejszą niż jakikolwiek parlament.
Dobrze, wystarczy tej ponurej diagnozy. Przejdźmy teraz do proponowanego rozwiązania. Czy da się przerwać ten błędny krąg? Zdaniem autora odpowiedź nie leży w polityce, a w technologii. Spójrzmy na bitcoina nie jak na walutę, ale jak na kolejne przełomowe narzędzie w historii ludzkości. Tak jak ogień dał nam ciepło, prasa drukarska uwolniła informacje, a internet komunikację, tak bitcoin ma potencjał, żeby uwolnić pieniądz.
I na tym właśnie polega ta rewolucja. Bitcoin ma w swój kod wpisany swoisty kodeks moralny. Proste, niezmienne zasady. Nie można dodrukować więcej niż dwadzieścia jeden milionów sztuk. Nie można nikogo ocenzurować, nie można zabrać komuś środków. To jest system oparty na twardych regułach, a nie na widzimisię władców.
A co jest w tym wszystkim najpiękniejsze? Siła tego systemu nie bierze się z karabinów. Nie bronią go żadne armie. Gwarantem jest czysta matematyka i kryptografia, coś, co jest kompletnie odporne na tradycyjne formy przymusu i przemocy.
Żeby sobie obrazować, jak potężne jest to zabezpieczenie, pomyślmy o tym tak. Milion sekund to były jakieś półtora tygodnia temu. Miliard sekund to już trzydzieści dwa lata temu, czasy naszej młodości, a bilion sekund to, uwaga, ponad trzydzieści jeden tysięcy lat temu, czasy, kiedy po ziemi chodziły mamuty. I właśnie na tak niewyobrażalnych liczbach operuje kryptografia Bitcoina. Złamanie tego jest po prostu fizycznie niemożliwe.
I to jest chyba ostateczny argument moralny. Bitcoin daje nam sposób na zabezpieczenie wartości bez użycia przemocy. To pokojowa technologia, która pozwala chronić owoce swojej pracy za pomocą matematyki, a nie siły fizycznej.
I tak zostajemy z tym niezwykle ważnym pytaniem. Niezależnie od tego, czy Bitcoin okaże się ostateczną odpowiedzią, czy nie, cała ta historia zmusza nas do myślenia o pieniądzach, o władzy, o naszej wspólnej odpowiedzialności. Pokazuje, że zamiast tylko czekać, co przyniesie los, mamy narzędzia, by tą przyszłość aktywnie budować. Pytanie brzmi, jaką przyszłość chcemy zbudować?